Cześć, tutaj Dawid. E, dzisiaj ze mną jest.
Patryk.
Gramy razem w Minecrafta.
Tak.
I, nasz, i nasze będzie Minecraft przygody.
Tak.
Nie? Będziemy robić Minecraft przygody. Więc tak. Ej, bier, bier zbroję. Patryk, bier zbroję.
Ja mam zbroję.
Hmm, dobra.
Ubrane.
A miecze masz? Wszystko.
No.
No dobra, no to chodź. Uważaj, bo zombiaki. Pójdziemy się przespać lepiej, bo nocą to tak głupio się chodzi. No. No, pójdź spać. No.
A my śpimy mieczami.
No, Minecraft przygody, Minecraft przygody, przygody, przygody. O kurde, uważaj. Nie rób, nie właź, uciekaj.
Nie, nie chciałem.
Ja go zabijam. Uciekaj do domu. Ja się z nim zajmę. Wygrałem, jest. Ja mam drugi level. A ty? Ani jednego. Nie będę grać pierwszy raz na życie. Nie. Dobra, pójdź, zbieramy się. Dobra. Pójdź.
Ja umiem.
Masz miecz? Dobra. Jak fajnie się tak gra na życie. Fajnie jest na życie, nie?
No.
O kurde, dobra. Być tam. Creeper!
Gdzie? To mam nacisk.
Czekaj.
Ja ciebie ty zabiję.
Tu. Będziesz w domu, czekaj, ja ci wypuda. Wezmę ci rzeczy.
Dobra.
Czekaj, ja ci wezmę te rzeczy. Już idę do ciebie.
Dobra.
Być w domu.
Dobra.
Kurde, głupie te klipery. Nie lubię tych kliperów. Ale dziwne, że jak się gra na kreatywie, to oni nie wiedzą, że jesteś, że... Dobra, siema.
To ty hej. To hej, hej.
No dobra, już ci ciebie twoje. Tutaj masz.
No.
Tutaj masz.
No.
Tutaj masz.
Gdzie?
Mm. Mm. I. No. To. To. Czekaj. To.
No.
I to.
To.
No i masz wszystko twoje. Masz?
No.
I ubieraj od razu. Dobry jesteś, no. Nie tu.
No.
Masz oblet. No i nacisk.
Mega przygody.
Czekaj, kask jeszcze. Kasku nie masz. Czekaj, być tutaj, ja idę po kasku.
Dobra.
No oczywiście, że nie będę czytować mu żadnych kasków. Znajdziemy go. Creeper tutaj chyba wybuchł. Jak Creeper tutaj wybuchł, to może być. Patryk, powiedzieć ci coś.
Co? Co?
Ty czopki nie masz. Nie słuchajcie mojej mamy, bo mama Jezus, co ty. O kurde, uważaj! Uważaj, nie wychodź. Ty masz maskę Spidermana przecież, nie? To pierwszy odcinek Minecraft.
Siekata.
Przygody! Tu, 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 tu. Dobra. Lal. Dobra, co teraz?
Mam wszystko ubranie szefie.
O, sorry! Wali mnie też. No, no dobra, no i jest. Czekaj. To jeszcze jeden zakryku. A, zombiak! Zombiak! Zombiak!
Jaki ziombiak?
Nie ma tam zombiaka. Dobra, te.
To.
Jedzenie, jestem trochę głodny.
A mam całe pałki.
No, a by się tak chyba ugotował. No, ryba mrożoną.
Siedem no.
Te, masz drewno?
Ja nie mam drewna.
Dobra, ale że mi zostawił. Dwóch, nie? Dobra, poli się. W piecyku, patrz. Poli się w piecyku.
No. No.
Nie, nie rozwalaj nic. Minecraft przygody, Minecraft przygody, Minecraft przygody, Minecraft przygody, Minecraft, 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 Minecraft przygody.
A, nie, nie, nie. Czemu mnie zabiłeś?
No ale, no, let's go.
Mm.
Wiesz w domu. No i jeżeli w domu, no i idź po swoje zbroję.
Dobra, i teraz się nie bijemy, przepraszam.
Już ciebie nie zabiłem sam.
No pójdź tuli, zrobimy się.
Mm.
No pójdź tuli. No pójdź, pójdź, pójdź. Dobra, te. Jesteś głodny, nie? Bo jak będziesz głodny, to mi powiedz. Bo mam pałkę od zombiaka, nie? I teraz jestem zombiakiem.
No.
I teraz ja ci nic nie zrobię, nie? Ale teraz będę przez głodny dużo.
Czemu?
Nie właśnie dobrze, bo ja teraz głodować. A ty też.
Czemu?
Jak będziesz głodny, to mi powiedz, jakby nie będziesz miał jednej pałki. To mi powiedz. Rotten Flesh. Rotten Flesh. Rotten Flesh. Idziesz.
No.
Ja mam dalej mam jedną pałkę. Nie mam dalej jednej pałki. Ja mam, widzisz? Patryk, i właśnie to jest do tego fajne. Opa.
Co? Gdzie jesteś?
Ja mam teraz pałkę, będzie mi grę. Dobra, ja nie jestem głodny już. Pójdź jakaś pochodzić po miejscu.
Dobrze.
Czekaj, ja wam robię cięcie, tylko skraftingujemy sobie. Nie no, nie, nie będziemy wiedzieć, jak ten zrobić. Patryk, nie będziemy wiedzieć, gdzie nasz dom. Dobra, chodź. My chłopaki wiemy co, wszystko wiemy i jesteśmy z e, ja wam robię cięcie, widzimy się po cięciu. Dobra, już jesteśmy. Idziemy na polowanie. Nie? O kurde, uważaj, zombiak.
Gdzie?
Chodź do domu, szybko. Słyszę ciut głosy. O, chyba już zaraz będzie północ. Wchodzimy na drzewo. Dzień dobry. O, mama. Na, nara. O, konik! Te, coś ty tutaj robił dziurę, aby się przemknąć do naszego domu.
No.
No, idź stąd. Nie, bo wyleź. Nie!
To.
Nie, dobra, wyleź. Pójdź sam.
To.
Tajne przejście to nie. Po co nam tajne przejście? Pójdź lepiej. Pójdziemy do domu, będziemy tu siedzieć. No pójdź. Kazio. Kazio, pójdź tam. Koza. A jakiego masz skina? Od kogo?
No.
Od kogo masz skina? Jakiego hopka?
No wiesz, jak on się nazywa?
Baba mam.
No, a mój jak się nazywa?
Messi.
No. Water power walka. Nie no, nie bij mnie, nie bij mnie.
To, idziemy spać.
Ty idziesz spać?
No.
Lal.
<laughs>
Nie no. Lal.
Wow.
Będzie w domu, a czekaj tam na mnie.
Czemu?
Czekaj tam. Idź na łóżko na chwilę. Idź na łóżko. Ja idę się okąpać.
Czemu?
Myju, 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 myju. Myju, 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 myju. Myju, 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 myju. Dobra, ty.
Co?
Ty, Patryk.
Co?
Teraz ty się idź umyć.
Nie, to brudne.
Musisz się iść umyć. To wstajemy i co, idziemy spać? Idziemy się kąpać. O, dobra. Tum, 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 tum.
Tu, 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 tu.
Dobra.
Dobra, już umyłem.
To się idę siednąć i myśleć.
To ja idę ci siednąć i myśleć.
No to czekaj, zaraz pójdę obok siebie. Zaraz pójdę obok siebie. Zaraz pójdę obok siebie. Zaraz pójdę obok siebie. Lal. Ty. Nie rób ale.
Co? Czemu?
Tum, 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 tum. Tum, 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 tum. Je, mój siedzi. Jestem stary dziadek. Mamo. Jestem stary dziadek. A czekaj, no bo mi coś kamera. Ale nie bij mnie. Bo zaraz wyciepnę cię z tego serwera. Nie no, nie wyciepnę cię.
Mm.
Ty mój brat. No ale nie bij mnie.
To to nie ja. <laughs>
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Patryk, patrz. Dzień dobry. <laughs>
<laughs>
Lol, nie. Patryk mi dur życie coraz bardziej bierze.
To chleby mogło być to tylko twoja malinka. I to sobie. Tu patrz, mam nasionka.
Mhm. Dobra, wafel.
Ale Dum, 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 dum.
Mam mało życia.
Bo ja ci zabrałem.
Hmm. Co mam tutaj wyrwać? Można się na to skąd żeś poszło wyrwać.
No.
Mm, dobra. Zaraz zakończymy się ten odcinek. Nie? Spróbuję teraz. Nie da się. A, to chyba kontrol na setting. Touch. Nie rób. Ty sikusz. Życie biorę, nie? <clears throat> Zaraz zakończymy się ten odcinek, nie? Bo już to chyba było.
Dum, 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 dum. Dum, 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 dum. Dum, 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 dum.
No i teraz nie powinien mieć jakaś rąk.
To
To ja mam zero, ja mam dwie koki. Ja myślę, że ty żeś teraz coś podpolił, nie? To cię zabiję, sorry.
Au. Nie ma sprawy.
Nie bij mnie, bo ja mam dwa życia.
Dwa?
No. Dobra, czekaj, ja zjem się koksa. Dwa koksy mi wystarczą.
A my to nie bijemy.
Od razu, pa ile życia. Jestem królem! I wszyscy kurwa łapy w górę. Dobra, wiem. My już się zakończymy ten odcinek. Jeśli wam się podobało, to zostawcie
Lajka.
lajka, czyli łapkę w górę. Napiszcie komentarz. No i jeszcze wam przypomnę, że będę nagrywać Minecraft moje przygody. No, więc oglądajcie i zapraszam was serdecznie na mojego Facebooka. Na razie.